To jest bardzo dobry dzień dla polskich pasażerów. P K P Intercity w dniu dzisiejszym podpisała kontrakt na dostawę czterdziestu dwóch pociągów piętrowych z możliwością rozszerzenia tego zamówienia do siedemdziesięciu dwóch pociągów wraz z trzydziestoletnim utrzymaniem. Pociągi dadzą nową jakość podróżowania, zwiększy się możliwość większej liczby przewożonych pasażerów. Docelowo tymi pociągami będziemy mogli przewieźć od stu do stu sześćdziesięciu tysięcy pasażerów w ciągu jednej doby.
Tak jak P K P Intercity zmieniło się dzięki projektowi Pendolino ponad dziesięć lat temu, tak samo ten projekt wprowadzi P K P Intercity w zupełnie nową rzeczywistość. Pociąg pomieści ponad pięciuset pięćdziesięciu pasażerów, a w trakcji podwójnej ponad tysiąc sto pasażerów, co pozwoli nam w najlepszych relacjach przewozić jak największą liczbę naszych klientów. Na pokładzie znajdziemy oczywiście Wi-Fi, znajdziemy strefę gastronomiczną, wszystko to, co dzisiaj znacie Państwo z pociągów Intercity, a co ważne, pociągi te będą kursowały w kategorii ekonomicznej, to znaczy, że ceny biletów będą bardzo atrakcyjne dla każdego klienta.
Pociąg powstanie w Polsce. Produkcja będzie skoncentrowana w fabryce w Chorzowie, wózki powstaną w naszym zakładzie w Nadarzynie. Oczywiście współpracujemy też z kilkuset dostawcami z Polski i będziemy ich angażować w trakcie realizacji tego projektu.
Rozpoczął się renesans polskiej kolei dzięki pasażerom, którzy wybierają połączenia kolejowe. Bardzo się cieszymy, że wybierają naszego narodowego przewoźnika P K P Intercity. Ludzie chcą, żeby pociągi zatrzymywały się w nowych miejscowościach, żeby nie tylko kolej regionalna, ale właśnie narodowy przewoźnik, połączenia dalekobieżne zatrzymywały się w mniejszych miejscowościach. Nie jest sztuką zatrzymywać się w wielkich aglomeracjach, bo tam klientów jest bardzo dużo, pasażerów jest bardzo dużo, ale sztuką jest to pogodzić tę właśnie funkcję społeczną kolei, żeby zatrzymywać się także w mniejszych miejscowościach i do tego jest zobowiązany nasz narodowy przewoźnik i bardzo się cieszę, że dobrze się z tego wywiązuje.
Te pociągi będą stanowiły trzon naszej floty w przyszłości. Pierwsze pociągi do eksploatacji wejdą za trzy i pół roku i będą stanowiły jeden z najważniejszych elementów naszej strategii taborowej.